Cześć, witajcie! Chciałabym Wam dziś pokazać, jak działa BriskTeaching. Narzędzie wspomagane przez sztuczną inteligencję, które dostępne jest jako rozszerzenie do przeglądarki Chrome. Sam Brisk może wspomóc Was w przygotowywaniu materiałów dydaktycznych, quizów, prezentacji oraz podczas przygotowania informacji zwrotnej dla uczniów. Instalacja jest dość prosta. Wystarczy wejść na stronę Briska bądź wyszukać w stronie sklepu przeglądarki Chrome właśnie Briska i dodać go jako rozszerzenie. Ja zacznę od strony BriskTeaching, dodaję do Chroma i jestem przekierowana bezpośrednio na stronę właśnie sklepu przeglądarki Chrome. Klikam dodaj, dodaj rozszerzenie i czekam na instalację. Jak widzicie, wszystko jest już włączone. Wystarczy po prostu się zapisać i zalogować za pomocą konta Google. Możecie w tym kroku tutaj podać kilka informacji o sobie. Wtedy Brisk, tworząc materiały, będzie te wszystkie rzeczy od razu o Was pamiętał. Ja po prostu przeklikam sobie dalej. Możemy wykorzystać narzędzie. Otwiera nam się mały samouczek, ale my w sumie nie do końca byśmy chcieli. Także my sobie ten samouczek pominiemy. Pierwszą z funkcji, którą chciałabym Wam dziś pokazać, jest tworzenie arkusza pracy na wybrany przez Was temat. Żeby to zrobić, otwieramy nowy dokument na dysku Google. U mnie będzie to dokument tekstowy. Jak możecie zobaczyć, w prawym dolnym rogu pojawiła mi się taka czarna ikonka. To jest właśnie ikonka naszego Briska. W nowym dokumencie, w którym nie mam w tej chwili jeszcze napisanego żadnego słowa, mogę utworzyć przy pomocy Briska i sztucznej inteligencji dowolny rodzaj karty pracy, dowolny quiz, plan lekcji. Jak widzicie, opcji tutaj jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Nie będziemy ich dzisiaj wszystkich omawiać. Skupimy się tylko na kilku najważniejszych według mnie i takich, które najczęściej się na lekcjach pojawiają. W pierwszej kolejności, tak jak mówiłam, będziemy tworzyć arkusz pracy.
I teraz możemy wybrać język. Domyślnie jest tutaj angielski, ale jeżeli uczycie dowolnego innego języka, to jak najbardziej możecie tutaj ten język zmienić. Niestety w chwili obecnej Brisk nie obsługuje języka polskiego, także tego polskiego wybrać nie możemy. Ja zostaję przy angielskim. Tutaj wprowadzam sobie mój temat, na który chciałabym taki arkusz utworzyć. Będą to po prostu ubrania i chciałabym, żeby to było na poziomie klasy trzeciej. No i briskujemy. I gotowe. Brisk w kilka chwil utworzył nam arkusz pracy z pytaniami i zadaniami dotyczącymi naszego tematu. Bardzo wygodne narzędzie, dzięki któremu mamy szybko przygotowane materiały. Możemy oczywiście odpowiednio dopasować naszego prompta, którego wpisujemy w narzędziu, tak żeby gotowy arkusz jak najbardziej odpowiadał naszym potrzebom. Wystarczy teraz wpisać odpowiedni tytuł, plik nam się zapisuje, no i gotowe. Teraz możemy taki dokument wydrukować, przekazać uczniom w formie papierowej wtedy, bądź udostępnić im w formie elektronicznej. Kolejna funkcja to tworzenie quizu. I taki quiz utworzymy sobie dzisiaj na podstawie filmu. Filmu z platformy YouTube, który jak najbardziej opisuje temat, o którym chcemy z naszymi uczniami porozmawiać. Spójrzcie, że tutaj również w prawym dolnym rogu znajduje się ikonka Briska, dzięki czemu możemy utworzyć sobie quiz na temat naszego filmiku z YouTube'a. Ja tutaj też zostawię sobie język angielski, zmienię tylko poziom. Chciałabym, żeby to było już dla starszych uczniów. Mogę wybrać rodzaj testu, jaki mi się utworzy. Zostawiam wielokrotny wybór. Filmik jest dość krótki, więc utworzę tylko 5 pytań. Poproszę Briska, żeby zrobił to w nowym dokumencie tekstowym. I czekam. I gotowe. Brisk na podstawie wskazanego filmu na YouTube przygotował dla mnie quiz, który mogę udostępnić moim uczniom. To może być wsparcie w momencie, kiedy prezentujemy uczniom jakiś materiał właśnie w formie wideo i na koniec takie podsumowanie, wyłapanie najważniejszych informacji w postaci krótkiego quizu może na lekcjach jak najbardziej się pojawić.
Kolejna funkcja, którą chciałabym Wam dziś pokazać, to jest dopasowanie poziomu tekstu do naszych uczniów, zarówno w obrębie różnych klas, jak i w obrębie jednej klasy, kiedy chcemy właśnie bardziej indywidualnie podejść do każdego z naszych uczniów i wiemy, że nie wszyscy na tym samym poziomie pracują z naszym językiem, to materiał, który mamy gotowy, czy to w formie dokumentu, czy na przykład na jakiejś stronie internetowej, możemy dopasować do naszych uczniów. Tutaj mam stronę Grammarly i artykuł na temat modal verbs. Jak widzicie, sam artykuł jest dość obszerny, zawiera dużo informacji, dużo przykładów, ale jest też napisany dość prosto i przystępnie. Mimo wszystko można go jeszcze uprościć i to sobie właśnie zrobimy. Znów klikamy na ikonkę naszego narzędzia i wybieramy, co chcemy zrobić. Tym razem zmieniamy poziom naszego tekstu. Chciałabym, żeby to nie był poziom dla piątoklasisty, a raczej dla czwartoklasisty. I czekam na wygenerowany tekst. Brisk właśnie skończył. Mamy już utworzony nowy artykuł na podstawie tej strony internetową, którą przed chwilką mieliśmy otwartą. Jak widzicie, cały czas są to modal verbsy, z tym, że przykłady czy opisy są dużo, dużo prostsze. Oczywiście możemy to wszystko jeszcze dodatkowo też przerobić. Możemy zmienić znowu poziom, jeżeli chcemy, żeby zamiast poziomu niżej był to poziom na przykład wyżej, to tworzymy sobie to dla wyższej klasy i utworzy nam się nowy dokument z bardziej rozbudowanymi przykładami. Dzięki temu każdy uczeń może pracować z materiałem, który jest dopasowany do jego umiejętności językowych, do jego umiejętności i jego poziomu zrozumienia danego tematu. Także myślę, że również bardzo przydatna funkcja. Kolejną z takich funkcji jest tworzenie prezentacji. I taką prezentację utworzymy sobie na podstawie kolejnego materiału wideo. Znów klikam na ikonkę Briska. Tworzymy, tylko tym razem tworzymy prezentację. Wybieramy sobie, jaki ma być template. Tutaj nie mamy zbyt wielu ich dostępnych, ale myślę, że po utworzeniu zawsze możemy to przecież edytować.
Wybieramy sobie template. Możemy tutaj wpisać dodatkowe też informacje. Ja zostawiam tylko tyle, żeby utworzył mi prezentację na podstawie tego filmiku wideo. Wybieram poziom. Tutaj są dość proste informacje, więc zostawię to na poziomie trzecio-czwartoklasisty mniej więcej. 10 slajdów. No i czekam. Zanim jednak Brisk przejdzie do tworzenia prezentacji, musimy się zalogować, ponieważ korzystamy tutaj z innej aplikacji, ponieważ korzystamy z Google Slides, więc po prostu dajemy mu dostęp do tego, żeby się tam zalogował i czekamy na prezentację. I gotowe. Prezentacja kilka chwil, zawierająca najważniejsze informacje z naszego filmiku, została dla nas przygotowana. Oczywiście w każdym momencie, w każdym z tych materiałów możecie edytować powstałe teksty. To cały czas są dokumenty Google, które możemy na bieżąco edytować, zmieniać i dopasowywać do naszych potrzeb. W tworzeniu prezentacji od razu Brisk wykorzystał również różne dostępne obrazy, które w tych slajdach się nam pojawiają i jak najbardziej powinny być dopasowane do treści, które są przekazywane. Ostatnia z funkcji, którą chciałabym Wam pokazać, to jest udzielenie informacji zwrotnej na gotowej pracy ucznia. W tym celu przejdziemy sobie na dysk Google, gdzie mam przygotowaną pracę, która jest opisem rodziny przygotowanym przez jednego z uczniów. I teraz do takiej gotowej pracy otrzymanej przez jednego z naszych uczniów w Brisku wybieramy funkcję Give Feedback. I tutaj wybieramy sobie styl naszego feedbacku, który chcemy przygotować. Mamy dostępne 4 opcje. Ja wybiorę sobie opcję Glow and Grow, która pokazuje, co uczeń zrobił poprawnie, jakie obszary warte są poprawy, zastanowienia się i pracy nad nimi oraz dodatkowo jeszcze pokazuje nam, Nad czym jeszcze ponad to, co uczeń zrobił, można by było się zastanowić, żeby do naszej pracy dodać. Za chwilkę wszystko to będzie jaśniejsze, jak tylko Brisk przygotuje nam taką informację zwrotną. Nie zmieniam tutaj w ustawieniach niczego i czekamy na nasz feedback. Feedback jest już gotowy. Jak widzicie, są opcje glow, czyli to, co jest zrobione bardzo dobrze czy dobrze, to, co chcemy po prostu docenić. Są opcje grow, czyli te, które pokazują nam, gdzie warto troszkę więcej pracy jeszcze przyłożyć. I są jeszcze wondering, czyli takie informacje, które warto byłoby dodać. Zastanówmy się, czy gdybyśmy w opisie naszej rodziny dodali na przykład ulubione wspomnienie dotyczące naszej rodziny, to czy ten opis nie byłby właśnie bardziej spersonalizowany, nie byłby bardziej osobisty i kilka innych dodatkowych tutaj pytań. Możemy to sobie skopiować i wkleić w innym dokumencie, w którym na przykład zbieramy wszystkie nasze feedbacki, a możemy też wstawić bezpośrednio w tym konkretnym pliku i feedback pojawia się też już w dokumencie. Jeśli uczeń udostępnia nam swoją pracę właśnie na naszym koncie Google, to my też możemy mu wstawić. On od razu ma informację zwrotną gotową, nie musi czekać na kolejne zajęcia, na kolejne spotkanie. Po prostu ma to w swojej pracy i może się zapoznać z naszymi uwagami. Jak widzicie, Brisk może być potężnym wsparciem w procesie nauczania i w procesie indywidualizowania treści do potrzeb naszych uczniów. Wszystkie te informacje później, które Brisk tworzy, tworzą się na naszym koncie Google, na naszym dysku. Jak widzicie tutaj wszystkie te quizy, wszystkie te prezentacje są u mnie już dostępne. Ja też utworzyłam sobie folder, w którym mam po prostu te pliki, które Wam pokazywałam. Także moim zdaniem warto się nim zainteresować, nawet jeżeli w chwili obecnej nie obsługuję języka polskiego, to tak jak już wspomniałam wcześniej, myślę, że nauczyciele języków obcych dość mocno mogą tutaj skorzystać z pomocy Briska.
Jeśli uważacie, że ten film był pomocny, to oczywiście zapraszam Was do zostawienia komentarza, do przekazania swoich odczuć, ale i pomysłów na wykorzystanie tego narzędzia. Może skorzystaliście z innych funkcji, które uważacie za bardzo, bardzo pomocne, to oczywiście dajcie znać nam, jak i innym oglądającym ten materiał. A oczywiście też zachęcam do subskrybowania naszego kanału, tak abyście byli na bieżąco z materiałami, które mamy dla Was przygotowane o wykorzystaniu sztucznej inteligencji w edukacji. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Miłego dnia i pa!